Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o mieszkaniu z psem w bloku. Zapraszam na odcinek. Na wstępie przypomnę, że oprócz tego, że prowadzę kanał na YouTubie i gdzieś tam chyba można powoli powiedzieć, że jestem youtuberką, jestem przede wszystkim zoopsychologiem. Prowadzę różne kursy, webinary, oczywiście także konsultacje indywidualne, więc jeżeli macie psa, macie jakiś problem, to zerknijcie na moją stronę, tam znajdziecie najróżniejsze kursy, webinary. Można także umówić się ze mną na konsultację indywidualną i stacjonarnie, i online. Każdy coś dla siebie znajdzie, także zapraszam. Jest kurs dla szczeniąt, kurs klatkowy o wprowadzaniu klatki kenelowej i wykorzystaniu jej w życiu codziennym z psem, ale także w terapii, na przykład w terapii psa, który ma zaburzenia separacyjne. Jest webinar właśnie o lęku separacyjnym, zaburzeniach separacyjnych, o tym, co robić, kiedy pies ciągnie na smyczy. Jest szkolenie z komendy zostaw. Naprawdę materiałów jest sporo, więc zapraszam. Przygotowując się do tego odcinka, pomyślałam, że podzielimy go sobie na cztery części i właśnie jakby zahaczymy o cztery aspekty życia z psem w bloku, w mieszkaniu, no i właśnie w domu z ogrodem. I pierwsza rzecz, o której chciałam powiedzieć, to metraż. Zazwyczaj mieszkania w bloku no, mają dużo mniejszy metraż niż dom, dom wolnostojący, dom z ogrodem. Natomiast czy posiadanie małego mieszkania jest przeszkodą w posiadaniu psa? No, słuchajcie, powiem Wam tak, ja nagrywam z mojego mieszkania, które ma, nigdy nie pamiętam, czy trzydzieści metrów kwadratowych, czy czterdzieści, natomiast no, jest to mieszkanie malutkie i mieszkam tutaj ja, mój partner, mój pies i trzy koty. I jestem zoopsychologiem. I mój pies, no, chyba jest szczęśliwy. No więc według mnie mieszkanie na małym metrażu wcale nie jest przeszkodą do życia z psem. Nawet jeżeli macie małe mieszkanie, mieszkacie na naprawdę małym metrażu, ale jesteście w stanie wygospodarować wygodne, spokojne miejsce dla swojego psa, gdzie będzie mógł odpoczywać, czy to legowisko, czy klatkę kenelową, to jakby wybór należy do Was, to według mnie mieszkanie na małym metrażu no, nie jest problemem. Wiadomo, oczywiście też to no, widzę po Neli, e, im większe mieszkanie, tym no po prostu wiadomo, no jakby to jest oczywiste, wszystkim jest bardziej wygodnie. Jak na przykład jeździmy z moją e, Nelą do moich rodziców, którzy mają dom wolnostojący, duży, jest dużo miejsca, no to po prostu pies sobie gdzieś leży, wszyscy się poruszają i jakby no nikt sobie za bardzo w drogę nie wchodzi. Natomiast tutaj u nas w małym mieszkaniu niestety często tak jest, że jak Nela nie leży u siebie w legowisku, tylko gdzieś na środku się położy, na środku dywanu, em, gdzieś w przejściu, no to niestety często jest tak, że chodzimy jej nad głową, albo wiecie, omijając ją gdzieś tam się stanie na jeden włosek na ogonie i ona od razu się zrywa. No wiadomo, jest to gdzieś tam e, niewygodne, ale według mnie do przeskoczenia. Więc wiadomo, no im więcej miejsca, tym lepiej. Natomiast e, nawet posiadając małe mieszkanie, jeżeli jesteście w stanie znaleźć miejsce dla swojego psa, przede wszystkim właśnie no, na legowisko, to myślę, że to nie jest duży problem, że mieszkacie w mieszkaniu, nawet małym. No właśnie, tak tutaj mówię o legowisku, o tym, że pies sobie gdzieś tam będzie leżał, no bo właśnie pies w domu, w mieszkaniu, no powinien odpoczywać. Jakby dom czy mieszkanie, no właśnie ta nasza przestrzeń, w której mieszkamy, no nie jest miejscem na zabawy, szalone gonitwy po domu, nie wiem, na jakieś treningi. Oczywiście też mm, nie jestem zupełnie za tym, żeby nic z psem nie robić w domu, bo na przykład fajnie jest sobie ćwiczyć z psem zabawy węchowe w domu, bo na przykład fajnie jest dać psu zabawkę na inteligencję w domu, żeby coś tam pokombinował. Natomiast właśnie e, mieszkanie czy tam dom, no nie jest miejscem, w którym dzieją się wszystkie psie aktywności. Pies raczej w domu odpoczywa, więc nieważne, czy ma do dyspozycji dwadzieścia metrów kwadratowych, czy ma do dyspozycji dwieście metrów kwadratowych domu, no to nie jest takie ważne. O ile ma gdzie się wygodnie położyć e, i sobie po prostu odpoczywać, to naprawdę to psu za dużej różnicy nie robi. Też oczywiście pamiętajcie, że ogród, swoje podwórko pies po tygodniu, dwóch, trzech traktuje jak przedłużenie domu i absolutnie nie może to być zastępstwo do spacerów, ale do spacerów jeszcze przejdziemy. Więc biorąc pod uwagę ten pierwszy aspekt, to że zazwyczaj w mieszkaniach jest mniej miejsca, według mnie no, nie powinno to być czymś, co powstrzyma Was przed nabyciem psa. Jeszcze tak nawiążę do tego, bo właśnie sama e, mieszkam na małym metrażu z psem i to dosyć sporym. E, ile miejsca zajmują rzeczy psa? I słuchajcie, Nela ma jedną szufladę w zamrażarce, jedną szafkę w kuchni, jedną półkę taką właściwie w szafce kuchennej i ma część niewielkiej szafy zagospodarowaną właśnie dla niej, gdzie są smycze, obroże, woreczki i tak dalej. I właściwie tyle. Pod łóżkiem leży schowany transporter złożony na płasko, więc generalnie pies tak dużo miejsca nie zajmuje w domu. A, no i jeszcze jest pudełko zabawek, ale jest schowane em, pod stolik kawowy, więc też jakby no nie wadzi. Więc nawet mieszkając właśnie w malutkim mieszkaniu e, z dużym psem, nie jest tak, że te rzeczy zwierzaka po prostu przytłoczą całą przestrzeń. To na spokojnie można tak przemyśleć, żeby te rzeczy były poukrywane. No z takich rzeczy, które są na wierzchu, tak zupełnie na wierzchu, to jest właściwie tylko legowisko Neli i nic więcej. Znowu nagrywam i znowu się Franio pcha przed kamerę. E, drugi aspekt, który chciałam poruszyć, to sąsiedzi. No bo jednak inaczej ten temat wygląda, kiedy mamy sąsiadów tuż za ścianą, a inaczej, kiedy mamy no, dom wolnostojący na działce i ci sąsiedzi są no, kawałek dalej, nawet ci najbliżsi. I słuchajcie, posiadanie sąsiadów tuż za ścianą ma wbrew pozorom swoje plusy. Bardzo często pierwszą osobą, która zwróci uwagę na ewentualne zaburzenia separacyjne psa, są właśnie sąsiedzi, bo to sąsiad przyjdzie, zapuka, powie halo, halo. Pies przez pół godziny wył, przeszkadzał mi w pracy, proszę coś z tym zrobić.
No i od razu zapala się czerwona lampka, mm, jest jakiś problem. Natomiast e, pies, który zostaje sam e, właśnie zamknięty w domu, no może nie być usłyszany przez sąsiadów, a nawet jeżeli e, sąsiedzi usłyszą, to prawdopodobnie nie będzie to aż tak przeszkadzało, żeby zwrócić uwagę Wam. Więc właśnie te problemy mogą być długo niewykryte. Oczywiście no, posiadanie sąsiada tuż za ścianą no, <laughs> może też być problematyczne, nie oszukujmy się, że są rasy bardziej szczekliwe i mniej szczekliwe. Pewne rasy mają właśnie predyspozycję do szczekliwości, inne niekoniecznie. Więc myślę, że wybierając psa do życia w bloku, w mieszkaniu, no jednak warto skierować swoją uwagę wokół ras, które raczej predyspozycji do szczekliwości nie mają. Oczywiście decydując się na em, psa konkretnej rasy albo psa gdzieś z adopcji, który jest miksem jakichś ras, no nie zawsze jest tak, że to, co się mówi o tej rasie, będzie można tak, wiecie, odnieść jeden do jednego do konkretnego e, psa, do konkretnego jednego osobnika, bo to tak nie jest. Nie każdy Golden Retriever kocha cały świat. Nie każdy jamnik będzie rozkopywał całe podwórko. Nie każdy Border Collie będzie lubił współpracę z człowiekiem, ale raczej większość Border Collie będzie uwielbiało pracę z człowiekiem, większość jamników będzie kochało kochać i większość Goldenów, no, będzie miało bardzo pozytywne podejście do życia i do świata. Więc właśnie wybierając psa do mieszkania w bloku, warto spojrzeć nie tylko, no wiadomo, nie tylko na wygląd psa, nie tylko na, nie wiem, aktywność tej rasy, na jakieś inne predyspozycje, ale właśnie też warto wziąć pod uwagę tą szczekliwość. Bo wiecie, pół biedy, jeżeli e, mamy psa, który na przykład szczeknie dwa razy, kiedy jeden z domowników wróci, który, nie wiem, trzy razy w ciągu dnia szczeknie, zachęcając nas do zabawy, jakby to raczej dla nikogo nie będzie problemem. Natomiast no, są psy, które można powiedzieć już w pewnym momencie, że szczekają prawie na wszystko. Szczekają na każdy szmer na klatce schodowej, na dzwonek do drzwi, na pukanie do drzwi, na domofon, na to, że ktoś przechodzi pod e, oknem, szczególnie jeżeli mamy mieszkanie na parterze. E, psy potrafią szczekać w odpowiedzi na przyjeżdżające karetki, e, w odpowiedzi na to, że inny pies gdzieś szczeka i tych bodźców już jest tyle, że właściwie mam wrażenie, że ten pies szczeka ciągle. Jeżeli macie taki problem, to możecie skorzystać z mojego kursu Warsztaty Klatkowe. Tam odpracowujemy sobie, i to dosyć e, szybko można to odpracować, właśnie takie problemy. Więc jeżeli macie psa, który szczeka na mnóstwo różnych bodźców, które dochodzą do mieszkania, to zapraszam do udziału w moim kursie klatkowym. Trzecia kwestia to spacery. No i wiecie, posiadanie ogrodu, podwórka, no jest po prostu bardzo wygodne. Pies wychodzi kiedy chce, Albo w zimniejszych miesiącach po prostu otwiera mu się drzwi, pies robi co miał zrobić i, i tyle. Jest to po prostu no bardzo wygodne. I właśnie, ponieważ jest to na tyle wygodne, można trochę popaść w lenistwo i przestać wychodzić z psem poza ogród. A ogród dla psa jest właśnie jak kolejny pokój w domu, to nie jest nic nowego. Odsyłam Was do poprzedniego odcinka z mojego kanału, gdzie mówiłam o długich, spokojnych spacerach i o tym, że poznawanie nowej przestrzeni, eksplorowanie otoczenia, chodzenie swobodnie w różnych przestrzeniach jest podstawową psią potrzebą. Więc jeżeli mamy psa, który ma, do, ma, który ma dostęp do podwórka ogrodu i przez to on nie wychodzi na spacery, no to ciężko mówić o tym, że ten pies jest szczęśliwy, że żyje w dobrostanie. Natomiast kiedy mamy psa w bloku, no to jesteśmy zmuszeni, żeby wyjść po prostu na spacer, no bo jeżeli nie wyjdziemy, to po prostu nam się pies załatwi w domu. Więc tutaj na plus jest mieszkanie w bloku, bo po prostu jesteśmy zmuszeni, żeby wychodzić z psem na spacery. I o ile właśnie to, że jesteśmy tak jakby zmuszeni do wyjścia na spacer jest no tak jakby na plus, jeżeli chodzi o mieszkanie w bloku i generalnie według mnie mieszkanie w mieszkaniu z psem nie jest żadnym problemem, o tyle mieszkanie na osiedlu, wiecie, na blokowisku już problemem bardzo często może być. Powiem Wam, że już jest część behawiorystów, zoopsychologów, którzy no już mają takie podejście, że pies w mieście nie powinien żyć. No nie ma co ukrywać, życie na osiedlu, na blokowisku jest dla psa no bardzo trudne. I ja nie mówię, że żaden pies sobie z tym nie poradzi, bo dużo psów sobie radzi, ale niestety ja też wiem, widzę, ile psów z tym osiedlem, z miastem sobie nie radzi. Na przykład dzisiaj byłam na konsultacji właśnie w Warszawie, na typowym blokowisku i to jeszcze takie, wiecie, blokowisko, gdzie bloki mają po dziesięć pięter, więc mnóstwo ludzi, dużo psów, ale pies zupełnie jakby nie ma z tym problemu. I naprawdę jak wyszliśmy na spacer, to ja byłam w szoku. Ten pies po prostu miał, no brzydko mówiąc, wywalony na to, że ktoś idzie, że przyjeżdża rower, że dzieci krzyczą na placu zabaw. Ehm, naprawdę ten pies sobie świetnie radził, był mega wychillowany, podsikiwał sobie różne miejsca, węszył. Ehm, naprawdę rewelacja. Natomiast no niestety też widzę mnóstwo psów, które wychodzą na spacer, po prostu wybiegają z tej klatki schodowej i po prostu jest takie, wiecie, ogromne pobudzenie, nie wiadomo, taka z jednej strony ekscytacja, z drugiej strony stres. Te psy ciągną od razu na smycze, bardzo często właśnie oszczekują różne rzeczy. No i te spacery po osiedlu no naprawdę bywają trudne, bo pies musi się mierzyć z wieloma trudnymi bodźcami, przejeżdżające auta, autobusy, właśnie ludzie, którzy no mijają nas na wąskich chodnikach, no też psy, które ciągle z każdej strony wychodzą, właśnie krzyczące dzieci, jakieś hulajnogi, rolkarze. To jest naprawdę trudne otoczenie. O, koty! Koty mi psują studia nagraniowe.
Ja wiem, że też można mieć dom w mieście, no ale raczej większość osób jak ma dom, to mieszka w spokojnej okolicy, więc te spacery są no, łatwiejsze, przyjemniejsze dla psa. Więc właśnie według mnie życie z psem w bloku, no właśnie w tej kwestii jest najtrudniejsze, właśnie jeżeli chodzi o spacery i to, co mamy w najbliższym sąsiedztwie. Więc jeżeli planujecie adopcję czy zakup psa i mieszkacie w bloku, na blokowisku, w otoczeniu naprawdę trudnym, to według mnie bez auta się nie obędzie. A po co auto? No właśnie po to, żeby wywieźć tego psa, chociaż raz na jakiś czas, z tego trudnego otoczenia i właśnie zabrać go na spokojny, długi, komfortowy dla niego spacer. Więc jeżeli jesteście dopiero na etapie szukania dla siebie psa i przeglądacie ogłoszenia psów do adopcji, e, rozglądacie się wśród różnych ras, to tutaj według mnie bardzo fajnym rozwiązaniem jest adoptowanie psa dorosłego, który mieszkał albo zna po prostu życie w mieście. Naprawdę jest dużo takich psów. Wiecie, sytuacje są różne i psy trafiają do schronisk, do adopcji, do fundacji z różnych przyczyn i naprawdę czasami są psy, które były kochane, zadbane, miały świetny dom, właśnie mieszkały w mieście, z którym sobie radzą świetnie, no a straciły opiekuna i po prostu to są psy do adopcji i po prostu szukają kolejnego domu, więc myślę, że fajnie jest się zainteresować e, właśnie takimi ogłoszeniami, nie tylko szczeniaczki, ale właśnie popatrzcie też wśród psów dorosłych. No i wiadomo, w schroniskach bywa różnie i w schroniskach często no, nie jest znana historia psa. Natomiast w fundacjach mm, zwykle już coś więcej wiadomo o tych psiakach, więc po, po, poszperajcie, poszukajcie, właśnie szczególnie em, wśród fundacji domów tymczasowych. Tam zwykle dużo więcej wiadomo o tych psach e, i łatwiej jest dobrać psa do siebie. No bo to chodzi o to, żeby i Wam się dobrze żyło z tym psem, ale też żeby ten pies się nie męczył, żeby czuł się dobrze. I kolejny aspekt, czystość, bo często się wydaje, nie no, pies w mieszkaniu to będzie brudno i tak dalej, i tak dalej. A słuchajcie, według mnie to właśnie mając dom z ogrodem, to wtedy jest trudno utrzymać czystość, bo wychodząc kilka razy dziennie na spacer z psem, właśnie kiedy ma- mieszkamy w mieszkaniu, no to zwykle jeżeli pies się ubrudzi, no to poświęcamy chwilę po spacerze na przetarcie łap, może pies idzie na chwilę, wiecie, pod prysznic, żeby tam mu opłukać te łapki, czy w przypadku Neli, Nela wskakuje do wanny i opłukuje łapki, no i to zajmuje chwilę. Pies potem chwilę, przynajmniej u nas tak jest, że Nela potem chwilę sobie leży na ręczniku i potem chodzi czysta po domu i jest stosunkowo czysto. Natomiast kiedy mamy dom z ogrodem, no i szczególnie w tych miesiącach ciepłych, no, znaczy wiem, jak to wygląda u moich rodziców, no drzwi są cały czas otwarte na taras albo drzwi wejściowe, no i tak jak wszyscy domownicy się przemieszczają, a to kawka na dworzu, a to trzeba, nie wiem, skosić trawę i tak ciągle jest chodzenie dom, podwórko, dom, podwórko, no to tak samo jest z psem.
Pies też wchodzi, wychodzi, wchodzi, wychodzi i ciężko jest za każdym razem wyłapać ten moment, kiedy pies wraca do domu i ciężko jest za każdym razem czyścić mu łapki. Więc niestety piach, błoto bardzo szybko nanosi się do domu. No dobrze, więc ta czystość, e, zachowanie porządku w domu, ta higiena, to był ostatni temat, który chciałam poruszyć. Więc podsumowując, sam mały metraż według mnie nie jest żadną przeszkodą w posiadaniu psa. Trudnością może być mm, to, w jakim, jakie macie otoczenie najbliższe, w jakim sąsiedztwie mieszkacie. I według mnie, mieszkając w mieście z psem, no kluczowe jest posiadanie auta. Właśnie po to, żeby móc podjechać gdzieś sobie na łąkę, wychillować, spokojny spacerek zrobić. No i też jeżeli macie szczeniaka, to od małego przyzwyczajałabym tego psa do jazdy autem, bo problem jest wtedy, i takie psy niestety też się do mnie zgłaszają, Problem jest wtedy, kiedy pies boi się miasta, spacery właśnie takie w najbliższej przestrzeni są bardzo stresujące, a jest problem nawet kiedy opiekunowie mają auto, jest problem, żeby zapewnić psu komfortowe spacery, bo się boi auta panicznie albo wymiotuje ze stresu i naprawdę wtedy trochę mamy związane ręce, bo kiedy wprowadzamy ćwiczenia w celu no jakby odczarowania tej e, jazdy autem, no to właściwie wtedy nie powinno się jeździć dalej, e, dłużej niż pies jest do tej pory przyzwyczajony. I takie odczarowywanie jazdy autem no trochę trwa. No i trochę jest problem, jak tutaj zapewnić psu komfortowe spacery, jak nie jesteśmy w stanie go włożyć w auto i przejechać się kawałek. Więc jeżeli dopiero szukacie dla siebie psa i właśnie mieszkacie w bloku, po pierwsze skupiłabym się na tym, żeby, jeżeli chcecie psa rasowego, znaleźć taką rasę, która raczej jest dosyć cichą rasą, nie ma predyspozycji do szczekliwości. Po drugie, zastanowiłabym się, czy może zamiast szczeniaka nie zdecydować się na psa dorosłego, który już życie w mieście zna i akceptuje. Natomiast jeżeli zdecydujecie się na szczeniaka i zauważycie w pierwszych tygodniach em, życia z tym nowym psiakiem u Was w domu, że no jest jakiś problem na spacerach, pies jest dosyć wycofany, lękliwy, to nie czekałabym, wiecie, aż samo przejdzie, tylko od początku zaczęłabym pracę ze specjalistą. No i też oczywiście zapraszam do mnie, bo też się tym zajmuję. Te pierwsze kilka miesięcy życia psa, no dosyć mocno potem rzut-, rzutuje na całe życie tego psiaka. Więc warto do tego podejść mądrze, odpowiedzialnie i nie bać się prosić o pomoc. Jeżeli macie szczeniaczka, to oczywiście odsyłam do mojego kursu Psie Przedszkole. Słuchajcie, większość niestety psich przedszkoli jest prowadzona no, w taki sposób, którego ja nie popieram, czyli jest gromadka szczeniaczków i robimy siad, leżeć, zostań i tak przez pełną godzinę, na przykład raz w tygodniu. Jakby No nie. Według mnie jakby posłuszeństwo posłuszeństwem. Na moim psim przedszkolu też są komendy. Natomiast nie robicie tego przez godzinę ciurkiem, tylko robicie krótkie serie wtedy, kiedy macie czas, macie ochotę, a nie tak, że raz w tygodniu godzinę męczymy psa. Ale przede wszystkim ten mój kurs Psie Przedszkole jest o wychowaniu, o tym, jak socjalizować psa z psami, jak socjalizować z ludźmi, jak przyzwyczajać do miasta i tak dalej, i tak dalej. To jest według mnie podstawa. Na nauczenie psa komend macie całe jego życie, a na wychowanie, no już tego czasu jest dużo mniej. Kończymy na dziś. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was pomocny. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i zostawcie komentarz. Zapraszam też na mojego i Nelly Instagrama i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!